Kiedy zbłądzimy, sam szuka
Chciałem bardzo serdecznie pozdrowić z Pelplina i zaprosić na niedzielę najbliższą, wielkie święto wszystkich muzyków, wszystkich ludzi związanych z dźwiękami i z muzyką, a mianowicie wspomnienie świętej Cecylii. Przygotowujemy rozmaite pieśni, rozmaite utwory, które, mam nadzieję, pomogą nam wyrazić przede wszystkim radość z tego, że jesteśmy ludźmi wierzącymi.
Od piątku do niedzieli w Pelplinie organizujemy warsztaty muzyczne, które prowadzi Hubert Kowalski z Krakowa. Jest to cykl przygotowań, który jest organizowany przez Duszpasterstwo Muzyczne Diecezji Pelplińskiej. Cieszę się bardzo, że z całej diecezji i nie tylko, bo z Pomorza przyjechali do nas uczestnicy, aby śpiewać dla chwały Pana Boga. Serdecznie zapraszam w niedzielę na godzinę siedemnastą do Bazyliki Katedralnej w Pelplinie na koncert powarsztatowy.
Rozpoczęły się cudowne warsztaty y, przygotowujące nas do Światowego Dnia Młodzieży y, z Hubertem Kowalskim, kompozytorem i dyrygentem z Krakowa, w których y, jako nieboskłonni, jako Na Cały Głos mamy y, ten zaszczyt uczestniczyć i chcemy Was zaprosić wraz z innymi uczestnikami na piękny koncert powarsztatowy, który y, odbędzie się w niedzielę o godzinie siedemnastej w naszej pelplińskiej katedrze. Musicie tam być, zapraszamy Was serdecznie, przyjdźcie zobaczyć, co udało nam się tu wypracować podczas warsztatów.
Bardzo serdecznie wszystkich zapraszam. Niedziela, godzina siedemnasta, katedra w Pelplinie. Pozdrawiam, Hubert Kowalski.
Miłosierdzia dostąpią.